Na wojnie nie ma ateistów. W chwili, gdy życie przelatuje człowiekowi przed oczyma, słychać wołanie Boże ratuj. Niedawno gdzieś usłyszałam takie zdanie i przyszła mi na myśl własna historia, moja. Choć to nie jest historia o wojnie i niewiele ma z nią wspólnego, to jednak gdzieś pomiędzy wierszami można doszukać się podobieństwa. Ta historia, kochani, mogła przydarzyć się każdemu, każdemu. Ale przydarzyła się mi, otwierając oczy na milion spraw, które tak łatwo przecież mogłam przegapić. Początek. Jak wygląda życie, gdy ma się dwadzieścia osiem lat? Moje tak naprawdę dopiero się zaczęło. Miałam ukochaną córeczkę i męża, byłam szczęśliwa. Chyba w tym momencie do życia niczego innego nie potrzebowałam, bo miałam wszystko. Pamiętam, że pojawiła się w mojej głowie nawet taka szybka myśl: jestem szczęściarą, inni mają tyle trosk, tyle kłopotów. Ta myśl zaświtała tylko na sekundę i zniknęła, ale jakiś niepokój po niej pozostał. Minęło parę tygodni, trzy, może cztery. Poczułam, że coś jest nie tak. Pojawił się ból. Wizyty u lekarzy i badania. Na razie żadnej diagnozy. Oglądając encyklopedię zdrowia, kartka zatrzymała się na haśle rak. Przeczucie? Przypadek? Los już wiedział. Miałam piękne, długie włosy. Jesienna pogoda prostowała je jeszcze bardziej, a ja tak chciałam mieć loki. Usiadłam na fotelu, fryzjerka, do której chodziłam od lat, z cierpliwością nawijała wałek po wałku. Trwała ondulacja miała być sposobem na zbyt proste włosy. Moja czteroletnia wówczas córeczka siedziała obok, przeglądając kobiecą prasę na stoliku. Miało być tak pięknie, ja miałam być taka piękna. Nie udało się. Włosy wylądowały na podłodze. Bezpieczna ziołowa ondulacja spaliła je niemal całkowicie. Przyszłam z warkoczem do pasa, a wyszłam z fryzurą na chłopaka. Intensywnie zapamiętam krzyk mojego dziecka, który jeszcze dziś dźwięczy mi w głowie. Niech pani odda mamie włosy. A ja, co czułam ja? Nie wiem, kochani, nie było we mnie złości. Może tak bardzo zaskoczyła mnie ta sytuacja, tak bardzo się jej nie spodziewałam. Ale pamiętam też, że następnego dnia przyszłam do salonu. Rozmawiałam z fryzjerką. Było mi jej żal, płakała. I sama zadawała sobie pytanie, jak to możliwe. Przecież mnie zna, zna moje włosy. Jak to możliwe? Dwa dni po feralnej trwałej poszłam do lekarza po wynik.
O ironio losu. Operacja, potem chemia, naświetlania i całe mnóstwo innych dodatkowych czynności, które miały ratować moje życie. Włosy to, jak się okazało, mój najmniejszy problem. Swoją drogą, jakie to wszystko dziwne. Bezpieczna trwała niszczy mi włosy, a chwilę potem okazuje się, że i tak być może niewiele by z nich zostało. To trochę tak, jakby los chciał mnie przygotować na kolejne wydarzenia i kolejne wieści. Prawda. Głos lekarza jest rzeczowy, żadnych złudzeń, obietnic. Konieczna jest szybka operacja. Dwudziestoośmioletnia dziewczyna pełna marzeń styka się ze ścianą. Moja kobiecość. Muszę pogodzić się z jej odejściem. Tak wtedy myślę. Muszę żyć, mam dla kogo. Wszystko toczy się bezlitośnie szybko. Konsultacje w kolejnych szpitalach i strach, który czai się wszędzie. Ale to nie on mnie przeraża, to nie on jest najgorszy. Pierwsza rozłąka z córką, to ona boli najbardziej. To ona sprawia mi ból nie do opisania. Pielęgniarka przynosi leki przeciwbólowe. Nie chcę. Na to nie ma lekarstwa. Chcę do dziecka, chcę do swojego życia, chcę do domu. Tonący brzytwy się chwyta. Nie pamiętam nawet, kiedy sięgnęłam po różaniec. Teraz był ze mną w dzień i w nocy. Ocierał moje łzy, słuchał skarg. Kiedy spałam, czuwał pod moją poduszką. Mój różaniec Lichenia, o którym zapomniałam na długie, długie lata i który kupiłam, bo z takich miejsc trudno przywieźć coś innego. Moja przystań, mój ratunek, mój różaniec, nadzieja. Jakże aktualne stało się wtedy powiedzenie, jak trwoga to do Boga. Patrzę i widzę. Kiedyś mogłam, ale nie chciało mi się. Teraz chciałam i nie mogłam. Przewrotność losu. Inaczej wygląda świat ze szpitalnej perspektywy. Sucharek po kilku dniach głodówki staje się rarytasem, możliwość uczestniczenia we mszy świętej wyzwaniem. A droga ze szpitalnego łóżka do szpitalnej kaplicy to niby tylko kilka pięter do pokonania, ale wysiłek czasami ponad ludzkie siły. Ja się uparłam. Dreny, rurki, cewniki zabrałam ze sobą i wyruszyłam na spotkanie z Bogiem. Z tych chwil pamiętam niewiele. Stałam tam i płakałam, płakałam. Jeszcze chwilę temu prowadziłam swoje beztroskie, zwyczajne życie. Teraz czekałam na sakrament namaszczenia chorych. Jak szybko wszystko się zmienia. Ból. Może być mniejszy lub większy, może wykrzywiać twarz, może stać się udręczeniem. Mój ból? Bywało ciężko, czasami tak bardzo, że brakowało tchu. Przekonałam się, że potrafi boleć do nieprzytomności, ale wiem, że są ludzie, którzy cierpią bardziej, że ja to nic, to niewiele.
Jasny promyk słońca. Uśmiech. Na niego też przyszła pora. Stałam się silniejsza. Skąd czerpałam swą siłę, spytacie? Z tego zapomnianego różańca. Ktoś powie, kolejna nawiedzona kobieta. Ale to on dawał mi ukojenie i nadzieję. To on dostawał ze mną kolejną dawkę chemii i czekał cierpliwie w kieszeni kurtki, gdy lekarze serwowali mi kolejne naświetlania. Nigdy nie byłam przesadnie religijna. Bóg był w moim życiu, ale nie na pierwszym miejscu, na którymś z kolei. Po rodzinie, po spotkaniach, po wczasach, po pracy, zawsze po czymś, nigdy pierwszy. Teraz chwyciłam go obiema rękami i nie chciałam puścić. Był moją nadzieją, bo jeśli nie on, to kto? Nie powiem, że już nigdy się nie bałam, że nie płakałam albo że nie bolało, ale była we mnie jakaś pewność, jakiś spokój. Coś, co działo się samo. Coś, czego do końca nie rozumiałam i chyba nadal nie rozumiem. Moja siła. W tej chorobie stałam się spokojniejsza. Zrozumiałam, że niewiele zależy ode mnie, że nie rządzę tym światem. Zatrzymałam swój bieg, zobaczyłam chmury, usłyszałam ptaki. Nastał spokój. Choć czasami wracało stado czarnych myśli i burzyło wszystko. Odchodzi sąsiad z łóżka obok, sąsiadka z naprzeciwka. Dzisiaj oni, jutro? Jutro kto? Mama poprosiła siostrę Elżbietanki o modlitwę za mnie. Nawet nie wiem, kto wtedy jeszcze modlił się o moje zdrowie, kto prosił Boga o moje życie. Pomoc idzie z góry. Przeszłam operację, leczenie, wróciłam do domu, do moich bliskich. Mój mąż, moja ostoja zawsze był obok. Nie odszedł, nie przestraszył się, nie zawiódł. Może zdał najtrudniejszy egzamin w swoim życiu. Sens. Wierzę, że wszystko ma swój sens. Może czasami nie dostrzegamy go, może wydaje nam się, że choroba jest karą, a długie życie nagrodą. Czy jednak na pewno? Przecież są ludzie, którzy mają wszystko i są nieszczęśliwi. Są zdrowi, nie czują radości. Mają piękne domy, spędzają wczasy w odległych krajach, a mierzą się z depresją. Może Bóg, zsyłając na nas cierpienie, chce nas jednak przed czymś ochronić, doświadczyć, zmienić? Czy mnie zmienił? Tak myślę. A może raczej zmienia nadal, bo czasami się zapominam, pędzę, ale już nie gonię jak zwariowana za marzeniami. Cenię czas, dostrzegam ludzi. Bywają dni, kiedy pojawia się myśl, jaką osobą byłabym, gdyby nie choroba. I boję się, że jednak gorszą. Był taki moment, kochani, gdy wydawało mi się, że świat działa na moich zasadach, że ja rządzę. Ja rozdaję karty, ja wybieram, ja tasuję.
Dziś, dziś, kiedy rozpędzam swoje myśli, przypominam sobie czas, gdy miałam dwadzieścia osiem lat i zwalniam, zwalniam pęd. Życie toczy się dalej. Nie narzekam na swój los. Niczego, niczego nie zmieniłabym w nim. Taki był mi pisany, takiego doświadczyłam i doświadczam. A cuda? Jestem przekonana, że się zdarzają. Nie tylko od Wielkiego Święta, ale każdego zwyczajnego dnia. Trzeba tylko umieć je dostrzec, zobaczyć w zwykłych rzeczach, w codziennych sprawach. W uśmiechu, w odwadze, w ludziach, którzy nas otaczają, w nadziei, którą mamy, w sile, z którą pokonujemy trudności. Czasami modlimy się o zdrowie, a dostajemy dobrych ludzi wokół albo odwagę. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale wierzę, że jest w tym wszystkim jakiś piękny sens. I chciałabym, kochani, żeby ta moja historia was nie zasmuciła, bo nie taki miałam zamiar, opowiadając ją. Ale chciałabym, żebyście w trudnych momentach swojego życia mieli oparcie, szukali go, żebyście w trudnych momentach swojego życia potrafili zawołać Boże ratuj, bo jestem przekonana, że to wołanie nie pozostanie bez odpowiedzi. Kochani, kiedy Bóg jest w naszym życiu, wszystko jest na swoim miejscu. Tylko zdarza nam się o Nim zapomnieć na chwilę. Odłożyć na półkę różaniec, kiedy jest dobrze, kiedy życie nam się układa, kiedy spełniają się marzenia, gdy spotykają nas dobre rzeczy, gdy nic nas nie martwi, gdy życie nas bawi. Zdarza nam się zapomnieć, że to ostatnie słowo należy do Niego. Zakończę swój monolog, kochani, zdaniem, które przed momentem wpadło mi w dłonie, a może bardziej w oczy. Wiara nie zabierze burz z twojego życia, ale jeśli zaufasz Bogu, On wzmocni cię na tyle, byś przeszedł przez każdą. I jeszcze jedno na zakończenie, kochani, taką cząstkę księdza Jana Zielińskiego wam zapodam. Nie ominiemy cierpienia. Przychodzi pewnego dnia, niezamawiane, jak brzydka pogoda. Ale ja wierzę, że po tej brzydkiej pogodzie kiedyś zaświeci słońce. I tego wam z całego serca życzę. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam.